Every step leaves a mark, and every mark a story.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Sebix i witam Was na moim kanale, dawniej TribalCarpTeam, dzisiaj już tylko zostało Sebix. No i słuchajcie, znajdujemy się na łowisku Karp Lisi Ogon. Mamy wrzesień i ja jestem mocno ograniczony z czasem i podróżami, więc ograniczam się tak naprawdę do takiego relaksu, by po prostu wyjechać po prostu sobie na tą zasiadkę, nawet na no zasiadką tego można nie nazwać, no taki wypad powiedzmy 5-8 godzinny w moim przypadku ze względu na brak tego czasu. Skoro już mam taką opcję, to po prostu jadę na łowisko, które mam naprawdę w zasięgu tego czasu i gdzie mam jakieś realne szanse na złowienie tej ryby w bardzo krótkim czasie. Dlatego też tutaj się mocno ograniczam do tego łowiska. Poza tym można tutaj sobie naprawdę bardzo fajnie tą rybę poholować, więc na razie nic nie kombinuję. Może faktycznie gdzieś w przyszłości tego czasu będzie więcej. To oczywiście jakieś wypady w Polskę jak najbardziej są przewidywane.
Na tym łowisku, tak jak mówiłem, można tą rybę złowić, nawet jeśli nie bierze. Można ją złowić, ponieważ no to jest trochę taki paradoks, nie? Że tutaj ryba bierze, nawet gdy nie bierze. Jeśli tutaj ryba nie bierze, to już nigdzie nie bierze. Ja jestem przekonany do tej po prostu zasady. Na wodzie dwuhektarowej, coś koło tego, no, ten rybostan jest naprawdę bardzo duży i można tej ryby tutaj naprawdę połowić. Zestawy przerzucone były. Jedna wędka pół godziny temu, druga 15 minut temu, więc ja w tym momencie zabieram się za przerzucenie zestawów, ponieważ ja tutaj zestawy przerzucam co pół godziny.
Jeden krok i już nie ma powrotu. Za plecami mam mosty, spalone do zera. Każda rana to lekcja, każda blizna bariera. Nie oglądam się wstecz, bo to mnie zatrzyma. Droga przede mną płonie, ale w oczach mam siłę.
Widziałam, jak marzenia gasną w dłoniach ludzi, jak nadzieja znika, gdy życie cię łudzi. Ale ja idę w przód, choć w sercu mam burzę. Nie boję się ciemności, bo świt mam w naturze.
Ta woda po prostu żyje swoim życiem. Tutaj musi się cały czas coś dziać. Im większy ruch jest na wodzie, im częściej coś wpada do tej wody, ten karp dostaje sygnał, że ląduje w tej wodzie pokarm i on po prostu wypływa na żerowanie. Więc im częściej przerzucamy zestawy, tym większa realna szansa na to, że coś złowimy. Słuchajcie, tak dawno przyklejonego karpia do dna nie miałem. 5 minut holu, zanim zobaczyłem rybę i to zabawa była praktycznie przy brzegu. Ryba była tak przyklejona, że jej nie widziałem do momentu, dopóki nie weszła w podbierak. 5 minut ciężkiej walki. Karpik 10+. Także jest pierwsza rybka. Mogę wracać do domu. Piękna. Jeszcze sobie tutaj trafimy raz. Okej. Do samego końca waleczna.
Mamy to. Oczywiście ryba wraca do wody. Słuchajcie, jeśli chodzi o mnie, ja nie nęcę z pombą, tylko po prostu stosuję siatki PVA. W tym przypadku dzisiaj używam 35 mm na tunelu, który właśnie mamy tutaj. I po prostu ja te siatki za pomocą igły do siatek PVA, już nabita siatka, igła przechodzi przez siatkę, zakładam na przypon. Całość przeciągam przez przypon.
Patrzę w twoje oczy, widzę w nich naszą przeszłość. Wszystkie rany stały się mapą zwycięstw. Nie ma już strachu, tylko siła w dłoniach. Idziemy razem, bo to nasz czas.
Dotykam ziemi, czuję jej spokój.
I w ten sposób mój zestaw ląduje w wodzie. Na górze jakiś ciężarek odpowiedni do rzutów na odpowiednią odległość, na której łowię. I taki zestaw mam przygotowany tutaj do szybkiej wymiany. Praktycznie wyciągam poprzedni zestaw z wody, tego wpinam i wrzucam całość z powrotem. Kwestia kilkunastu sekund tak naprawdę. Nie tracę na przekładanie przynęt, nie tracę czasu na przewlekanie tutaj igły przez siatkę oraz przyponu, tylko po prostu mam już taki zestaw gotowy. Powiem Wam, że dzisiejszy dzień bardzo słabo, tak jak tutaj też obok mnie łowią, też bardzo kiepskie wyniki. Co mam powiedzieć? Prawdopodobnie pogoda, aczkolwiek bardzo przyjemnie się siedzi, lekki wiaterek, słońce, lekkie zachmurzenie, ale niestety ryba nie chce żerować. Kiepsko, okej, w porządku. Jedna wyholowana, jedna spinka, nic się nie zrobi. Takie Są wyjazdy na karpie. Czasem jest tak, że się jedzie i się nic nie złowi. Czasem jest tak, że się jedzie na wodę na 3, 4, 5 dni. Również nic się nie złowi. W tym przypadku udało się jedną złowić i jedną spiąć. Ale no cóż, może następnym razem będzie po prostu lepiej.
Każdy krok zostawia ślad, a każdy ślad historię.
Póki co ja kończę ten swój wyjazd, zaczynam się zwijać.
Widziałem słońce wschodzące nad mgłą, czułem wiatr, co mówił, to twoja droga.
Może coś jeszcze wpadnie, może nie.
Raz padał deszcz, raz świecił blask, ale szedłem dalej, bo wiedziałem, że
Zobaczymy.